Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z ekspresowym tutorialem, jak zrobić w Genially doble. W bardzo prosty, bardzo szybki sposób na gotowcu. Tak jak tu widzicie, tłumaczymy Scape, ale nie tylko. I dzisiaj będzie właśnie taki moment, kiedy tłumaczymy nie tylko Scape, ale też inne narzędzia. To jest akurat narzędzie. To narzędzie nie jest narzędziem Scape, natomiast powstało w oparciu o sposób tworzenia właśnie narzędzi Scape. Jest tworzone przez hiszpańską stronę Sandbox Education. Tutaj macie właśnie ikonkę. Pamiętajcie, że dzisiaj zamieściłam Wam taki przycisk, więc możecie sobie pobrać tę prezentację na swoje konto właśnie z tymi doblami i z tymi materiałami, które będę Wam dzisiaj pokazywała. Pokażę Wam teraz, jak takie doble wyglądają. Ja tutaj zrobiłam doble wiosenne. Możesz zdobyć 15 punktów. Natomiast od razu Wam powiem, że po prostu w jedną sekundę możecie sobie zmienić to na dowolną liczbę. Możecie dać dzieciom 5 rund, 10 rund, 20 rund, 30 rund i tutaj wtedy będzie taka możliwość, w rogu macie punkty, zdobycia tylu punktów. Jeżeli ustawicie 15 rund, można zdobyć 15 punktów. Jeżeli ustawicie 20, 20. Te serduszka to są tak zwane życia, czyli jeżeli uczeń źle wybierze obrazek, źle kliknie, to jakby jedno <laughs> życie jest mu zabierane. Jeżeli wszystkie te życia zużyje, no to wtedy musi jeszcze raz zacząć grę. Ale możecie sobie również skopiować te serduszka, po prostu skopiować je, pokażę Wam jak, i wtedy jakby tych szans będzie więcej. Tutaj na dole macie, to są jakby takie dwie dodatkowe opcje w jednym rozdaniu, czyli teraz to jest moje jedno rozdanie. No, dobrze kliknijmy. Tu jest Biedronka wspólnie i zobaczcie, co się stanie. Jak ja kliknę Biedronkę, to jest taki fajny dźwięk, pojawił się punkt, na chwilę uśmiechnięta buźka i teraz jest następne rozdanie. Jeszcze raz Wam pokażę, jak można jakby dobrą rzecz wybrać, bo chcę Wam pokazać, że uczniowie mogą wybierać i na jednej planszy, i na drugiej. To teraz wybiorę na drugiej. Drugi punkt, uśmiechnięta buźka. Jeżeli wybiorę źle, czyli w tym wypadku na przykład pająka, zobaczcie, smutna buźka i zabrało mi się jedno serduszko. Natomiast jeszcze na dole chciałam powiedzieć, w jednym takim rozdaniu, teraz mam już kolejne rozdanie, mogę sobie użyć takiej pomocy. To są dwie pomoce. Jak kliknę na całą rundę, czyli te 15 15 rozdań, które ustawiłam, możecie sobie raz użyć tej jednej gwiazdki i raz dwóch gwiazdek. Jedna gwiazdka to jest taka pomoc, że zobaczcie, jak nacisnę, to z każdej karty zabierze mi się po jednym obrazku, czyli no jest trochę łatwiej tę prawidłową odpowiedź zobaczyć. No tutaj jest komar. I już mam zużytą tę jedną gwiazdkę, tę pomoc. Teraz to jest taka większa trochę pomoc. Zobaczcie, dwie rzeczy się nam zabiorą i wtedy jest już dużo łatwiej, akurat przy takim ustawieniu, że ja miałam 4 elementy. No to klikam sobie teraz tu, dostałam punkt, no i cały czas mam życie. I słuchajcie, jeszcze jedna uwaga, ja tutaj ustawiłam sobie 4 elementy, 4 symbole, natomiast Wy możecie sobie ustawić tych symboli dużo więcej i też robi się to w bardzo prosty sposób. Jeżeli ja już dojdę do końca, może spróbujemy, trochę nam to zajmie czasu, ale chcę Wam pokazać, że na koniec, jeżeli dobrze dzieci zrobią, dojdą do końca bez zużywania tych żyć, to wtedy mogą dostać taką informację zwrotną, że wszystko jest w porządku. Oczywiście nie jestem taka super szybka w tym znajdowaniu. O, zobaczcie, no tutaj myśmy stracili jedno życie, więc mogliśmy zdobyć 15 punktów, no ale dostajemy 14. I pojawia nam się jakiś rysunek, ale może być to napis świetnie, brawo. Możecie sobie też wtedy ustawić przejście na przykład do kolejnej strony, bo mogą być to dwa takie elementy. Dobrze, teraz Wam pokazuję, jak to zrobić. Przejdę teraz na swoje konto, do swojego edytora. Tutaj macie te doble w podglądzie. Pokażę Wam, z czego się składają. Zobaczcie, tu jest ta informacja zwrotna, czyli w moim przypadku taki GIF. Jak zawsze w skryptach zgrupowane, czyli ten element musi być zgrupowany z tym czarnym kodem, który się zaczyna global. Tutaj ja normalnie to jest zwykły napis, możesz zdobyć 15 punktów, możecie sobie zmienić na inną liczbę i liczbę rund ustawiacie tutaj. To jest akurat zablokowane, żeby sobie to zmienić, to zobaczcie, ja tutaj wchodzę i mogę zmienić na na przykład 14 rund. I zablokujemy sobie. Tutaj macie karty i z tych kart proponowałabym Wam w ogóle nie ruszać, z wyjątkiem tutaj tych kodów, o tych, na jednej karcie są zielone, na drugiej karcie są różowe. Jeżeli chcecie więcej niż 4 elementy, to po prostu je skopiujcie, zaraz Wam to pokażę. Tutaj macie punkty i tak naprawdę tylko ten hashtag jest zgrupowany z kodem i możecie sobie zmienić tutaj, zobaczcie, kolor jak chcecie, punkty to ja tak sobie dopisałam, także też możecie sobie zmienić kolor, czcionkę i wszystko. Tutaj macie życia, możecie je sobie skopiować, czyli powielić, jeżeli chcecie, żeby dzieci miały więcej szans. Tutaj jest tytuł, który możecie sobie dowolnie ustawić, ten napis, tak jak powiedziałam. Bardzo ważna rzecz teraz, <clears throat> najważniejsza. Ja tutaj w rogu ustawiłam sobie elementy, te, które mają mi się pojawiać tutaj na tych kartach i one są już automatycznie dobierane. One leżą jeden na drugim. Pokażę Wam teraz, jak to szybciutko zrobić. Słuchajcie, pierwsza rzecz, którą Wam polecam, to jest skopiować po prostu ten slajd. Ja sobie skopiuję ten slajd, zobaczcie. Tutaj mam jeden gotowy, nie popsuty, jakby coś mi się popsuło. I teraz proponuję też mieć przyszykowany drugi pusty slajd, na którym będziecie robić takie operacje, jak na przykład jeżeli byście chcieli zmienić ten globalną informację, to ja sobie skopiuję tutaj, <clears throat> żeby mi się to nie popsuło w żaden sposób. I to, co proponuję Wam zrobić od razu, tutaj wszystko jest oprócz tych kwadratów zakółtkowane, to sobie skopiować te wszystkie elementy, możecie te, które ja mam, Ctrl C, tutaj Ctrl V, przeniosłam sobie te obrazki, one wszystkie są zgrupowane. Teraz klikam rozgrupuj i zobaczcie, ich jest całkiem sporo. Ile ich powinno być, zaraz Wam pokażę. Ale zobaczcie, jak je sobie wszystkie rozdzielę, to tutaj kryje się taki skrypcik, paczka obrazków IMG Pack. I teraz tak, te elementy, które chcecie, żeby się pojawiały u Was w doblach, które będą automatycznie dobierane do kart, musicie przede wszystkim pobrać sobie na slajd. No ja to sobie pobrałam różne obrazki. Zmniejszyć je do takiej wielkości, <clears throat> żeby no nie zajmowały strasznie dużo miejsca, ale tak naprawdę to ta wielkość na karcie okrągłej jest już ustalona. To jest wielkość tego kwadratu. Także nie musicie tutaj bardzo tej wielkości obrazków dopasowywać. I jeżeli macie już te elementy, to ułóżcie je sobie jeden na drugim, tak jak były poprzednio. Możecie zobaczyć, jak to zrobić, zaznaczyć, czekajcie, odsunę to.
Odsunę to, zaznaczę sobie te wszystkie elementy. Tutaj mogę sobie, o, wszystkie je w rogu zbiorę. Biorę ten kodzik, układam sobie, może sobie na wierzchu ułożę, żeby było widać. Grupuję to, te moje elementy. I jak już mam je zgrupowane, tutaj sobie ściągnęliście na ten roboczy slajd, zmniejszyliście sobie, żeby Wam dużo miejsca nie zajmowały. Możecie sobie zresztą je teraz, zobaczcie, jeszcze bardziej zmniejszyć, zwiększyć, tak jak będzie Wam potrzebne. I teraz jak macie to gotowe, to Ctrl C, no i kopiujecie tutaj, tak? Ja mogę to usunąć i skopiować tamto. O, i sobie ustawiam na przykład tutaj w rogu, żeby mi tutaj w podglądzie nie przeszkadzało. Natomiast jeżeli chcecie mieć inną informację zwrotną, no to sobie rozgrupowujecie. Zobaczcie tą dziewczynkę. Ustawiacie sobie, co tam chcecie. Tak, ja już nie będę tego robić. Jeszcze raz nakładacie. Ctrl przyciskam i macie taką informację zwrotną. I teraz możecie Ctrl C i przenieść ją właśnie tutaj. Ja już tutaj to mam, więc nie będę drugi raz tego robić. I jeszcze jedna rzecz, o właśnie, którą możecie zmienić, to możecie sobie zmienić oczywiście background. Ja mam tutaj taki wiosenny, ale wy możecie sobie tutaj <clears throat> wybrać cokolwiek. Wchodzicie tutaj w Pixabaya albo w Unsplasha, albo jak chcecie, to możecie sobie wybrać dowolny obrazek i ustawić go na samym spocie. Także możecie sobie ten background zmienić, możecie sobie zmienić tutaj kolory, napisy. Pokazałam Wam jeszcze, że możecie sobie skopiować to życie, Ctrl C, Ctrl V. Zobaczcie, jak kopiujecie, to Wam się tutaj taki iksik pokazuje. To musicie przejść na inną stronę. Wrócimy sobie tu. Przejdziemy i tu nam się czwórka ukazała. No to one będą znikać w takiej kolejności. 1, 2, 3, 4. Jak chcecie sobie od lewej do prawej, to sobie możecie zmienić. Ja już teraz nie będę zmieniać. Ten napis weźmiemy sobie na wierzch, który nam się pokaże na chwilę i w ten sposób, słuchajcie, macie gotowe doble. Jeszcze raz chcę Wam, jeszcze jedną rzecz chcę Wam pokazać, ile musi być symboli, jeżeli chcecie, żeby na karcie, żeby były dwa symbole, u mnie były 4, więc jeżeli chcecie, żeby na karcie pojawiały się 4 symbole na jednej i drugiej, jeden wspólny jest wtedy symbol zawsze, to musicie mieć 13 takich tutaj symboli, czyli 13 tych owadów ja tu musiałam mieć. Jeżeli chcecie, żeby to było 5 symboli na karcie, musi być 21, 6, 31 i tak dalej. Tutaj jakby możliwa Możliwy dobór kart, czyli tutaj macie trzy możliwości tylko, tak? Natomiast już jak dacie trzy elementy na karcie, to już takich możliwości różnych kombinacji, tych kombinacji jest 35, tak? Czyli kombinacji różnych kart. Przy czterech już jest 715, także to już jest bardzo dużo, więc no już nie będą się te karty nam <clears throat> powtarzać. Dobrze, to słuchajcie, podsumowywując, kopiujecie sobie ten gotowy slajd. Najpierw sobie pobieracie na swoje konto tę prezentację, kopiujecie ten slajd, ja ten, który zrobiliśmy, skasuję, żebyście nie mieli tych slajdów za dużo. Te obrazki na roboczy slajd sobie przenosicie, Ctrl-C i Ctrl-V, rozgrupowywujecie, ustawiacie swoje i znowu zgrupowywujecie z kodem. Tu możecie sobie zmienić tę liczbę tur spokojnie, tylko trzeba odblokować, pamiętajcie. Teraz zablokuję. Tu możecie zmienić kolor, możecie zmienić punkty, czcionkę, ten napis oczywiście, tytuł. Ja tutaj jeszcze mam taki guzik powrotu do strony, ale możecie sobie go usunąć. I jeżeli chcecie, możecie sobie zmienić tę informację zwrotną. Możecie sobie też tutaj w tej dziewczynce na przykład zakodować przejście do kolejnej strony lub sobie powielić ten global i wstawić sobie jeszcze jedno tutaj zgrupowanie z strzałeczką z boku. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich trików, to chciałabym Wam polecić naszą stronę internetową, na której znajdziecie taką zakładkę szkolenia i kursy. W tej chwili mamy super kurs, do którego możecie wykupić dostęp i jest tu dokładny opis tego kursu. Znajdziecie tam 15, aż 15 tego rodzaju narzędzi różnych, dokładnie wytłumaczonych, krok po kroku, z oddzielnymi tutorialami dla każdego narzędzia, więc zawsze sobie możecie wrócić do konkretnego tutorialu. Dołączone są do tego oczywiście prezentacje w formie reuse, czyli takie, które tak jak dzisiaj Wam pokazałam, możecie sobie pobrać, czyli to są gotowce. Również dostaniecie nagranie ze szkolenia na żywo, bo niestety na szkolenie na żywo nie mamy już miejsc. I możecie sobie tutaj zobaczyć, jakie bonusy, czyli jakieś takie trzy konkretne narzędzia, jak wyglądają. Możecie sobie tutaj kliknąć i zobaczyć dokładny opis całego tego pakietu, a tutaj możecie kliknąć, jeżeli zdecydujecie się na zakup. Polecamy Wam też nasze zimowe szkolenie, które było <laughs> naszym zdaniem super. Ono niedawno weszło do sklepu. Tu macie też opis tego szkolenia, jak na żywo i od ręki tworzyć z uczniami koła fortuny w Genially, jak w prosty sposób ułożyć ćwiczenie wielokrotnego wyboru, które uczniowie sprawdzą jednym kliknięciem. Super to jest w ogóle opcja. I to jest jak przygotować wielozadaniową grę, gdzie ćwiczenie można wykonywać w losowej kolejności i zawsze widać pasek postępu. Bardzo fajne narzędzie.
Bardzo dobrze wytłumaczone przez Asię, bo jest dosyć trudne. No i po zakupie szkolenia dostaniecie właśnie tutoriale i prezentację w formie reuse. To jest nasze zimowe szkolenie, a to jest kurs, pakiet. Serdecznie, serdecznie Was zapraszamy. A dla tych, którzy się czują może nie bardzo jeszcze w Genially mocni i są początkujący albo średnio zaawansowani, to zobaczcie, mamy tutaj podlinkowaną prezentację do nauki Genially. To jest zupełnie za darmo. Jak klikniecie zacznij naukę, to Was przekieruje do tej prezentacji i tam macie podlinkowane różne tutoriale i szkolenia i do tego Was serdecznie zapraszamy. Na dzisiaj, słuchajcie, to już wszystko. Mam nadzieję, że będziecie korzystać z Dobbli. Teraz jeszcze chwila przedświąteczna, więc możecie stworzyć coś fajnego, świątecznego albo po prostu wiosennego.